Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj nastąpi piękna historia, bo do naszego składu dołączy Zinedine Zidane, także coś, na co wszyscy czekaliśmy, teraz będzie miało miejsce w naszym klubie. No, Rayo Esports, zobaczymy, jak sobie poradzi, ale zanim do tego Rayo Esports przejdziemy, to zaszły zmiany też w Legendary Angels, także no też zobaczycie, co tutaj ciekawego nastąpiło, no i też usłyszycie pewne spostrzeżenia co do byłych zawodników, a co do nowych zawodników, bo myślę, że warto tego dzisiaj wysłuchać, tak żeby też lepsze wyniki w tej fifce osiągać. Także moi drodzy, nie przedłużając, zaczynamy. No już jesteśmy na koncie Legendary Angels, dwie zmiany, Lucas wchodzi za Anthony'ego Martiala, natomiast Eriksen za Sissoko. Teoretycznie dwie zmiany na lepsze, chociaż tutaj z Martialem pewnie różnie ludzie mogli myśleć, ale Lucas to jest absolutne zaskoczenie, oczywiście pozytywne, zresztą za momencik się o tym przekonacie. Oto składzik pierwszego rywala i solidna ekipa. Łoniaki Williams, Werner, Havertz, właściwie rywal wszystko miał, natomiast my zaczęliśmy naprawdę nieźle. Rashford zagrywa do Lucasa Moury i zobaczcie, jaki spokój Lucas miał przy wykończeniu tego strzału. Tylko dostawił nogę i Brazylijczyk dał nam prowadzenie na 1-0. Tutaj miał okazję Lucas na 2-0, bramkarz wybronił, ale Rashford wpakował na 2-0. No i tutaj ten meczek już myślałem, że będzie zakończony rage quitem, ale rywal tak łatwo się nie poddał. Tylko że mieliśmy Lucasa, który podwyższa na 3-0. No i ten pierwszy mecz już mi pokazał, że ten Lucas wszędzie się pojawia. No i też tym Lukasem o wiele lepiej się poruszamy. On jest taki naprawdę wyśmienity, bym rzekł, jeżeli chodzi o tę FIFA. Tutaj po tej trzeciej bramce był Rage Quit, potem tego Lukasa nawet przesunąłem na N-kę, żeby zobaczyć, jak on sobie radzi i też na N-ce sobie radzi, a Rashforda przesunąłem na to SPO. W kolejnych meczach już Rashforda trzymałem. Tutaj widzimy też solidna paka kolejnego rywala, Inform Havertza, Marco Reus. Natomiast tutaj Lukas po asyście Rashforda wyśmienicie znowu to kończy, 1-0. No, umie znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Tutaj Semedo trochę w roli Sterlinga. Sterling sobie podbija piłkę i strzela na 2-0. Takie rajdy często widzimy Sterlinga. Teraz Sterling wszedł do środka, a Semedo kapitalnie tam go zastępuje również czasami na skrzydle. Potem kolejna akcja, Sterling na spokojnie wykończył tutaj właściwie rywala, strzela na 3-0. No i w tym meczu no nic złego tak naprawdę nie mogło nam się przytrafić. A tutaj jeszcze Raheem Sterling, moi drodzy, dogrywa do pustaka, do Rashforda, czyli to, co robił właściwie w poprzedniej lidze weekendowej. No i mieliśmy już 4-0. Tutaj rywal dość łatwo przedarł się, no i strzelił bramkę honorową na 4-1. To był chyba Timo Werner, natomiast to Była ostatnia bramka w tym spotkaniu, bo otrzymujemy, słuchajcie, drugie zwycięstwo. No i Legendary Angels z bilansem 2-0 już jest gotowy na kolejnego przeciwnika. Tutaj Coutinho Ones to Watch, chociażby w poprzednim meczu pokazał, w poprzedniej lidze weekendowej właściwie pokazał, że naprawdę to jest solidna postać. Natomiast tutaj zaczęliśmy dosyć szczęśliwie, bo myślałem, że tutaj będzie spalony. No tak na pierwszy rzut oka się wydawało, ale spalonego nie było. 1-0 dla nas. No i tutaj kuriozalna bramka, Jesus. To był tak naprawdę drugi strzał rywala w tym meczu i to trochę mnie zabolało, a jednocześnie rozgoryczenie było totalne. Nie będę tutaj oszukiwał, kiedy ty ciśniesz, a rywal strzela coś takiego. No taki farfocel trochę, delikatnie mówiąc. No ale mamy rzut wolny ala Jutandej. A jeżeli jest rzut wolny ala Jutandej, no to trzeba to wykorzystać i Rodrigo zagrywa do Lukasa, ale był powstrzymany. No i niestety z tego rzutu wolnego nic nie wyszło, ale Fabinho zagrywa do Lukasa i Lukas daje nam zwycięstwo numer 3 w 90. minucie. Naprawdę, no ten Lukas właściwie w każdym meczu bierze udział w akcjach, asystuje, strzela bramki. No i czy tak było w czwartym meczu? Tutaj ekipa już też solidna się wydawała. Aubameyang, Felipe, Maxim. W obronie też Akanji czy Gomez, naprawdę ciężcy zawodnicy do przejścia, ale my zaczynamy od razu brameczką Marcusa Rashforda na 1-0. No, Rashford, Sterling i Lucas to trio bardzo dużo nam da, a tutaj w drugiej bramce jeszcze nam dał Christian Eriksen. Eriksen, który dołączył do zespołu w tym momencie jeszcze trochę za późno, żebym się o nim wypowiedział. Tutaj też mamy mały prezent od rywala, ale tego nie wykorzystaliśmy kompletnie, bo na razie Eriksen tak średnio widoczny jest, oczekiwałem czegoś więcej, dlatego na razie trochę za wcześnie, żebym się o nim wypowiedział. Dajmy mu jeszcze szansę. Tutaj Eriksen strzelił dwie bramki, no i był też Rage Quit. No i zdobywamy czwarte zwycięstwo. Legendary Angels na razie prezentuje się naprawdę wyśmienicie. Przede wszystkim Lucas zrobił tę różnicę, której mi brakowało w poprzedniej lidze weekendowej. Oby tak dalej, trzymajcie kciuki, a my widzimy się pewnie już jutro z kolejną relacją. A zanim przejdziemy do debiutu naszej wspaniałej ikony, to mam dla Was świetną wiadomość. Jak wiecie, z Diablo Chairs współpracujemy już bardzo długo, właściwie od początku kanału. No i od teraz zawsze z moim kodem będziecie mieli 5% zniżki na fotele Diablo Chairs. Kod zawsze do tej promocji będzie w opisie. On się będzie zmieniał co jakiś czas, dlatego bądźcie czujni, zawsze w opisie w aktualnym filmie znajdziecie też aktualny kod zniżkowy. No i co najważniejsze, ten kod zniżkowy zawsze też będzie się łączył z jakąś inną promocją. Załóżmy, jest jakaś promocja na fotel minus 50 zł, wpisujecie jeszcze mój kod United, no i to się wszystko łączy w całość. Co tu więcej mówić, moi drodzy, piękna historia. Także, moi drodzy, zaczynamy debiut Zinedina Zidana. I to jest ten moment, kiedy jest piękna snajperka Zinedine Zidane za 2,4 1 miliona. Jeszcze przed chwilą stał po 2,5, nawet 2,6 miliona, ale kupiliśmy go. Do drużyny dołącza oficjalnie Zinedine Zidane, proszę Państwa, Rayo Esports z nowym wzmocnieniem.
No i piękna historia, 5 na 5. Oj, ten Zizou. Mamy nadzieję, że zrobi różnicę, bo wejdzie za Paula Pogbę do pierwszego składu. No i czy ten Zizou zrobi różnicę? No i przekonamy się dzisiaj, przekonamy się dzisiaj. Także Zinedine Zidane, moi drodzy, w pierwszym składzie on zastępuje Paula Pogbę. No w meczu wiadomo, będzie pełnił funkcję SP, SPO, w zależności od jakiej formacji będziemy grali. No ale za tego Paula Pogbę, no myślę, że na pewno więcej zrobi niż Paul Pogba, bo Paul Pogba, nie oszukujmy się, no to był zawodnik, który kompletnie nie robił różnicy, wręcz przeciwnie, przeszkadzał nam czasami w wygrywaniu. No zobaczymy, zobaczymy, jak ten Zidane się sprawdzi. Zaraz pierwszy meczyk z Zidanem. Jeszcze tutaj trzeba mu zmienić pozycję i będzie pięknie grało wszystko. O, zobaczcie, co się dzieje. Zizou, Zizou, Zizou. To tak się na razie prezentuje ten skład. Jeszcze prawdopodobnie dzisiaj dojdzie do jednego transferu. Dojdzie Semedo na lewą obronę Inform. On kosztuje w okolicach 85 tysięcy, mamy 75 tysięcy aktualnie. No ale myślę, że już po tym meczu spokojnie będziemy mieli na to budżet, bo tego Cancelo raczej zostawię sobie na ławce, żeby on był takim zmiennikiem od zadań defensywnych. No a teraz lecimy. Debiut Zinedina Zidana! Proszę Państwa, to jest ten dzień, to jest ten dzień, kiedy Zizou wjeżdża na murawę i mamy nadzieję, że zrobi postrach. No i kto odważy się zmierzyć z naszym zespołem w pierwszym meczyku? Okej. Dyslekcja United. Zapraszamy w takim razie na pojedynek. Salah, Martial, Puki, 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 no dobra. Zinedine Zidane, proszę Państwa. O Jezu, <laughs> już widać tą jego... Nie, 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 nie. Ja pierdzielę, no i dostaję zwycięstwo za darmo. To jest debiut Zidana, debiut Zidana. Od razu zwycięstwo w debiucie, proszę Państwa. No, tego się nie spodziewałem, po prostu rywale od samego początku wychodzą z meczu. Wychodzą z meczu, dają nam zwycięstwo, są świadomi tego, że nie mają szans. No a to tylko jest dobry prognostyk przed FUT Champions, gdzie będziemy wszystko wygrywać bez grania. No nic, idziemy na kolejny mecz. Zobaczmy kolejnego rywala, miejmy nadzieję, że tutaj już zagramy ten mecz. Flitzer Gang. No dobra, jest Aubameyang, jest Lucasinho, jest tutaj Rashford pod zgraniem inaczej ułożony, więc będzie zmiana formacji na pewno w trakcie meczu. Okej, zobaczymy. Seedorf do Zidana, Zizou, Zizou, uderzenie, broni Ter Stegen. No nie, <laughs> gościu, nie wychodź. <laughs> Wychodzi, druga osoba wyszła ze mną, nie wierzę w to. Wiecie, najlepsze jest to, że Zidane zagrał 2 mecze, 0 bramek, 0 asyst. Ja nie wiem, co się dzieje z Zidanem. Zobaczmy, kolejna próba. <laughs> Nie zagram, nie zagram, nie zagram. To jest czwarty gościu. To jest czwarty gościu, <laughs> z którym próbuję się połączyć. No i wszyscy ze względu na te... No i to jest właśnie to, co EA wprowadziło teraz. To jest to, co EA wprowadziło. Przy 0-0 wychodzą wszyscy. Ale do 5 razy sztuka. Przez icon swapy ludzie spadają do niższych lig, żeby szybko zrobić sobie te zadania o ikony. No i To jest właśnie obraz, co EA wprowadziło, bo przez te disconnecty już się nie da grać Division Rivals. Ludzie spadają do piątej, szóstej ligi, żeby wykonywać zadania o icon swapy. No nie wiem, czy taki to miał, czy to ma sens w ogóle, czy to ma sens. Próba numer 7. Zobaczmy. Może do 7 razy sztuka. No, poprzednich 6 rywali postanowiło wychodzić przed meczem, no ale to spadają z tej ligi, bo EA wprowadziło te swapy i każdy sobie wbija do niższej ligi, żeby łatwiej było realizować zadania. No i zobaczymy, czy się połączy, czy się nie połączy. Ronaldo do Neymarito. Teraz Neymar już tutaj wypuszcza Zidana. Zobaczmy, Zidane, pierwsze uderzenie, ale zablokowany. No, Francuz w końcu miał okazję na jakieś uderzenie, ale niestety strzał od razu zablokowany. Już ta jego łysinka nam tutaj biega po środku. No, miło się to ogląda. Ta wersja 94 ma jeszcze większą łysinkę, ale do tego też dojdziemy. Teraz Ronaldo, Neymarito i 1-0. I to będzie chyba Rage Quit. Ja po prostu nie jestem w stanie grać aktualnie Zidanem. Potem jak już zaczniemy grać w Champions, wtedy zobaczymy debiut prawdziwy tego Zidana. Najważniejsze, że jest kupiony, to jest chyba najistotniejsza informacja. I to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcinek. Moi drodzy, jak sami widzicie, no nie da rady zagrać Division Rivals. EA znowu nie przemyślało, słuchajcie, tego i ludzie po prostu sobie spadają do tych lig niższych. Zresztą nie ma co się dziwić. Skoro to jest dozwolone, też tak będę robił. 2-3 ligi też sobie spadnę i zacznę robić te icon swapy. Swoją drogą napiszcie w komentarzu, kogo zrobilibyście, jeżeli chodzi o icon swapy, bo powiem Wam, że ja mam w głowie dwa nazwiska. Na Xboxie Rio Ferdinand, bo w końcu mam tego Rio Ferdinanda, natomiast na PlayStation 4 chyba pójdę w Butragueño. No to jest zawodnik, który pasuje do tej FIFA i naprawdę to może być solidna postać, która zrobi różnicę. A 4 gwiazdki sztuczek już nie są za bardzo potrzebne, więc myślę, że to będzie rozsądne posunięcie, jeżeli chodzi o PlayStation 4. No wiele grania przed nami na pewno będzie w tym Division Rivals, no ale wiadomo, jak za darmo, to panie, trzeba brać. No tylko tutaj trochę też boli to, że trzeba grać z zawodnikami niekupionymi na rynku, to wymusza też kupowanie przez nas paczki. No i to mi się tak średniawo podoba, bo tutaj EA chyba chce po prostu zarobić na tych pointsach, nie pointsach, ale myślę, że kilka paczek się otworzy za niewymiennych za Division Rivals i jakiś składzik się zlepi z tego wszystkiego. No moi drodzy, co tu dużo mówić. Debiut Zidana FUT Champions już jutro na kanale. Nie możecie tego przegapić. Jutro myślę, że w okolicach 12, także bądźcie czujni, zostawiajcie łapki w górę. No i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. No i na razie.